S S Mani!
S, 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 S!
Hitlerowcy!
Widziałeś jak Wypierdalać!
S S Mani!
S S Mani! S S Mani!
Żydowskie pachołki!
S S Mani!
Rząd na bruk! Bruk na rząd! Rząd na bruk!
Bruk na rząd!
Rząd na bruk! Bruk na rząd! Rząd na bruk! Bruk na rząd!
Kurwy będą nas pacyfikować. Pacyfikować.
Potem będą wiedzieli nasze mordy, dlatego mam to. Zapuściłem specjalnie, niech sobie filmuje.
Uwaga! Tu policja! To zgromadzenie jest nielegalne. Wzywa się do natychmiastowego rozejścia się. Wobec osób niepodporządkowujących się wezwaniu zostaną wyciągnięte konsekwencje prawne. W przypadku niestosowania się do poleceń policja przystąpi do działań. Policja nie odpowiada za straty poniesione w trakcie działań przywracających porządek prawny. Uwaga, uwaga! Tu policja! To zgromadzenie jest nielegalne. Wzywa się do natychmiastowego rozejścia się. Wobec osób niepodporządkowujących się wezwaniu zostaną wyciągnięte konsekwencje prawne. W przypadku niestosowania się do poleceń policja przystąpi do działań. Policja nie odpowiada za straty poniesione w trakcie działań przywracających porządek prawny.
Jedziemy. Jedziemy jeszcze na Przymorze. Sobie kurwa na niewiele co się w kraju działo i przeżyły coś.
Uśmiechać się ładnie.